Konfiguracja programu. Zanim zaczniemy pracę w programie, należy dostosować go do własnych wymagań. Spójrzmy na menu w górnym pasku głównego okna. Służy ono do konfiguracji programu oraz do obsługi różnych jego funkcji. Zwróćmy uwagę na cztery zakładki w menu Setup. Pierwsza, czyli Hardware, służy do wprowadzania ustawień interfejsu i innych urządzeń zewnętrznych obsługiwanych przez program Pro Tools. W naszym interfejsie nie ma możliwości modyfikowania ustawień, poza kilkoma najprostszymi parametrami. Można je zmienić w opcjach systemowych, klikając na przycisk Launch Setup Application. Zmiany te zostaną wprowadzone dopiero po zamknięciu programu i jego ponownym uruchomieniu. Zakładka Playback Engine otwiera okno do wprowadzania ustawień odnośnie przetwarzania, zapisywania i odtwarzania dźwięku. W polu Playback Engine możemy wybrać interfejs audio, który wykorzystamy przy nagrywaniu i przetwarzaniu dźwięku. Hardware Buffer Size określa rozmiar bufora sprzętowego, czyli ilość próbek przetwarzanych przez procesor. Mniejszy rozmiar bufora to mniejsze opóźnienia dźwięku przy odsłuchu w czasie nagrywania. Przy edycji i miksowaniu ścieżek, kiedy pracujemy z wtyczkami AAX rozszerzającymi funkcje systemu, warto zwiększyć ilość próbek pobieranych przez procesor. Dzięki temu system będzie pracował wydajniej. W części Host Engine możemy zaznaczyć kilka opcji. Wybór pierwszej umożliwi kontynuację odtwarzania dźwięku nawet w przypadku znacznego obciążenia procesora. W takiej sytuacji w sygnale mogą się jednak pojawić zakłócenia, np. trzaski. Funkcja Dynamic Plugin Processing zapewnia monitoring i dynamiczne przydzielanie zasobów komputera na potrzeby wtyczek programowych. Dzięki niej moc obliczeniowa komputera jest wykorzystywana tylko w sytuacji, gdy przez wtyczkę przechodzi dźwięk. Samo zapięcie wtyczki nie obciąża komputera. Opcja Video Engine umożliwia pracę z materiałem filmowym. Aby skonfigurować wejścia i wyjścia interfejsu, należy wybrać menu Setup i zakładkę Input-Output. W dostępnych po otwarciu okna zakładkach wyświetlana jest konfiguracja połączeń oraz ich nazwy. Na koniec warto wspomnieć o zakładce Preferences, znajdującej się również w menu Setup. Za pomocą okna Preferences, czyli właściwości, możemy m.in. zmieniać parametry mierników, włączyć, wyłączyć funkcję autozapisu lub zmienić opcję importu plików.